Cześć, witam Was serdecznie. To moja Olka. Ma 3 latka. Chodzi do przedszkola. Okładamy właśnie klocki. Składamy z Cobi, z Lego, z czego się da. Hej, to jest mój syn. Ma 9 lat, skończone. Oglądamy właśnie mój film, który jeździmy turystycznie na krosie. No dobra, nie o to chodzi, ale chcemy z córką razem stworzyć coś, co nam się uda. Córka znalazła jakieś koła, klocki. Trzyma teraz jakąś podstawkę, buduje następny pojazd. Syn próbuje.
Czekajcie, daj mi kamerę.
Syn próbuje coś powiedzieć, ale
Daj kamerę!
Daj kamerę, jak to co dzień. No dobra.
Ja mam przyjaciółkę, ja mam przyjaciółkę Marcelinę, Wiktorię i Laurę przyjaciółkę i mam mojego brata Piotrusia i znam kolegę Bartusia Zakielskiego i on mieszka w Rogowie.
Wspólnie. Okej.
Dziękuję za kanał.